Cześć moi drodzy i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku chciałabym Wam przedstawić amerykańską ikonę.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Zapraszam Was pod maskę i zobaczymy, co ta bestia skrywa. Jest to Hemi 6,4 litra, 410 koni, 150 litrów pojemności zbiornika na benzynę, a przeciętne spalanie to około 25 litrów na 100 km. Także jak widzicie, jest to dość głodna bestia, ale na pewno warto w nią inwestować, bo jazda tym samochodem to jest czysta przyjemność. Jak taki samochód wygląda i specyficznie jaką funkcję pełni ten samochód, ponieważ nie jest to zwykły samochód do jeżdżenia po mieście, ale jest to samochód kontraktorski, czyli tak zwany budowniczy. Ten samochód w zasadzie pracuje sam na siebie i jeszcze utrzymuje rodzinę. Jak widzicie, takie metalowe frejmy, tutaj się to nazywa roof racki. Możecie na tym przewozić drabiny oraz inne słupy, które w zasadzie tutaj służą funkcję rusztowań. Elegancki, kulturalny, można spokojnie nim jeździć bez obaw, ponieważ kamerka, wszystkie udogodnienia się tu znajdują. Jak widzicie, paka jest duża, dużo rzeczy się tu zmieści. Słuchajcie, w tym momencie jest to samochód pracowniczy, tak więc został trochę zmodyfikowany pod potrzeby pracy. Normalnie samochód ten ma z przodu dwa siedzenia z możliwością położenia trzeciego, także w zasadzie trzy osoby mogą siedzieć z przodu, ale również ma trzy miejsca z tyłu. Na potrzeby po prostu korzystania z tego samochodu została tu dokonana mała modyfikacja, także zapraszam Was do środka, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda.
Jak widzicie, samochód świetnie się nadał, żeby zaadoptować go na pracownika idealnego. A dodatkowo, jak spojrzycie, z przodu mamy mnóstwo miejsca. Jest to strasznie komfortowy samochód. Jazda do pracy takim samochodem to jak jazda limuzyną. Mało tego, można dodać ekstra siedzenie właśnie między kierowcą a pasażerem. Wystarczy podnieść te oparcie, które w tym momencie jest niemożliwe do podniesienia ze względu na robocze skrzynki z tyłu, ale wystarczy, żebyśmy podnieśli to do góry i mamy tutaj trzecie miejsce i oficjalnie osoba może tutaj siedzieć zgodnie z prawem, ponieważ samochód został tak skonstruowany. Ale myślę, że rzućcie jeszcze okiem i chyba przejedziemy się gdzieś, żebyście mogli lepiej poczuć klimat tej limuzyny. Wyobrażacie sobie jeździć do pracy takim samochodem? Myślę, że to czysta przyjemność. Okej, moi drodzy, no to jedziemy. Zwróćcie uwagę jeszcze proszę tylko na elegancję tego samochodu, na przykład na te ładne zegary, no i znak tego tutaj, ja mówię barana, no ale nie jest to baran, <laughs> no ale bardzo to lubię. Wyświetlacz, tak jak mówiłam, jest kamera cofania, także widzicie, gdzie cofacie. Mimo że jest to taki, wiecie, duży trok roboczy, by się pomyślało, że takich udogodnień tu nie ma. Bardzo dużo podpięć na USB, spokojnie możecie ładować samochód, telefon. Ma bardzo dobry system dźwiękowy, możecie słuchać muzyki, jakbyście byli co najmniej w kinie albo mieli jakieś świetne naprawdę nagłośnienia, głośniki. Fajny tutaj schowek, możecie sobie pochować różne fajne rzeczy. Sama jazda też jest komfortowa i świetna, także jedźmy w drogę. <laughs> Nie jest aż tak zwrotny ze względu na swoją wielkość. Wiadomo, no czasami może trzeba gdzieś tam zawrócić, żeby wycofać, żeby zawrócić, skręcić, ale to nie przeszkadza, to tylko taki mały drobiazg. Na pewno trzeba się mocniej koncentrować i skupiać, kiedy jedzie się takim bydlakiem, bo jest to naprawdę, słuchajcie, duży samochód. No i chociaż prowadzi się go mimo wszystko bardzo fajnie, no to trzeba uważać, no bo trzeba pamiętać o tym, że ma się pod stopą naprawdę pedał do dużego i mocnego silnika i ten samochód jak się rozpędzi, to też nie jest taki łatwy do wyhamowania.
Można by powiedzieć, że jest to broń na drodze. Dobra, właśnie wjechaliśmy na drogę. Myślę, że można słyszeć dźwięk tego silnika. I jak na taki duży samochód rozpędza się naprawdę z lekkością. I nie wiem jak Wam, ale mi Ameryka kojarzy się właśnie z takimi i tym podobnymi pick-upami. Zauważyłam, że w Polsce one zaczynają się pojawiać, ale wydaje mi się, że te polskie drogi nie są aż tak dostosowane do tak dużych samochodów. I na przykład ja osobiście chyba bym się trochę bała w Polsce jeździć tym samochodem. Chociaż nie wiem, bo nie próbowałam, musiałabym spróbować. Jesteśmy na terenie zabudowanym, więc nie możemy szaleć cały czas, ale takie małe urywki już mogą dać Wam ten smaczek. No i wiecie, no tutaj dużo ludzi takie samochody ma. Może nie z tak dużym silnikiem i mocą, ale w wersji pick-up. Także słuchajcie, no ja się czuję bardzo komfortowo, co najmniej jakbym siedziała w limuzynie, a prowadzę przecież tak wielki samochód. <laughs> To jest niesamowite. Jest mega wygodnie, zresztą widzicie, siedzę komfortowo, jest mi tu bardzo przyjemnie. No i też w dobie kampingów i tego typu rzeczy, na pewno też sobie wyobrażacie, że na upartego można spać w tym samochodzie, no bo jego wielkość na to pozwala. Też jest możliwość dokupienia takich jakby nakładek na tą przyczepę pick-upa. To wygląda jak kamper i normalnie jakby wieziesz na tej przyczepie taki domek mały. Więc wtedy taki samochód może Ci służyć nie dość, że za samochód, to jeszcze za mieszkanie. A w Stanach jest dość popularne mieszkanie w samochodach, więc naprawdę inwestycja w taki samochód uważam jest bardzo dobrą inwestycją.
Jak wiecie, większość samochodów w Ameryce to automaty. Również mamy tutaj ten komfort w tym samochodzie, że to też jest automat. I spójrzcie na jak tu się zmienia właśnie biegi. Nie ma takiej typowej wajchy jak zawsze, nawet w automatach, tylko jest taka kulka obracająca się, nie wiem, jak to nazwać. No tutaj macie P, czyli parking, R, czyli reverse, czyli że cofasz, N, czyli neutral, czyli on jest jakby bez biegu i drive, czyli że jedzie. No dobrze, moi kochani, ja myślę, że to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie i jak się Wam podoba właśnie taka amerykańska ikona, czyli właśnie ten pick-up, który dzisiaj Wam zaprezentowałam. Ściskam Was, pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa!